Dzień dobry. Dzisiaj na stole warsztatowym gramofon firmy Sony P S X pięćdziesiąt pięć, pełny automat, cierpiący na taką wadę, że talerz nie chce się kręcić, automatyka nie chce działać. Ogólnie gramofon nie chce za bardzo współpracować z użytkownikiem. Zapraszam do oglądania filmu. Włączę teraz zasilanie gramofonu.
O spacerach, ale na razie będziemy zachęcać do oglądania.
O, widać, że
No i jest oczywiście także Instagram.
talerz wykonuje coś takiego i to wszystko wyłączę.
Oczywiście zdjęciowa zapowiedź naszego dzisiejszego spotkania W ścieżce dźwiękowej otwieramy kolejny wątek, czyli muzyka Ewa B.
Normalnie talerz się obraca luzem. Włączę. O, coś takiego się dzieje. Nacisnę start. Coś próbuję wykonać, ale dalej nie ma żadnego konkretnego działania. I to wszystko, co gramofon robi. Powrót. I to jest koniec działania gramofonu. Taki widok ukazuje nam się po zdjęciu talerza. Ja już tutaj zdjąłem headshella z wkładką, żeby nie uszkodzić igły. I mamy tutaj głowicę układu tachometrycznego, która jest pobudzana paskiem magnetycznym, który jest napylony na krawędzi talerza, oraz dwa czujniki fotooptyczne, które informują automatykę o rozmiarze założonej płyty. A jest tutaj wieża świetlna, która oświetla te czujniki i w zależności czy jest przysłonięty jeden, czy przysłonięte są dwa, wybiera rozmiar płyty singiel lub płyta długogrająca. A tak wygląda talerz od dołu i tu od wewnątrz jest napylona warstwa magnetyczna na całą krawędź talerza, nawet widać odkurz lakieru. Jest to lakier magnetyczny, który powoduje powstawanie impulsów właśnie tutaj w tej głowicy i informuje ona układ automatyki, jaka jest obecnie prędkość obrotowa talerza, czyli wytwarza sygnał sprzężenia zwrotnego do układu stabilizacji prędkości obrotowej. Taki widok ukazuje nam się po zdemontowaniu dolnej pokrywy. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to oczywiście silnik. Tutaj mamy płytkę sterującą, układy zasilające, Płyta sterowania. Tutaj cały mechanizm podnoszenia, opuszczenia ramienia, układ automatyki. Transformator sieciowy jest na takich podkładkach amortyzujących zamontowany, a tutaj ten kabelek przekazuje właśnie sygnał z tej głowicy tachometrycznej do układu elektroniki. No i chyba pierwszą czynnością to będzie sprawdzenie jakości tego sygnału tachometrycznego oraz sprawdzenie tranzystorów mocy, które przełączają uzwojenia silnika, z tego względu, że on blokuje się w jednej pozycji zupełnie jakby miał taki elektroniczny hamulec, jakby przez jedno z uzwojeń płynął cały czas prąd i yy, powodowało to, to, że silnik stoi nieruchomo i nie ma siły się obrócić. Silnik już wymontowany. Duże koło magnetyczne oraz cewki, które powodują powstanie wirującego pola magnetycznego i powodują obracanie się silnika. Są one cyklicznie przełączane tutaj za pomocą tych tranzystorów, o, które są na radiatorach. Ja je sobie przemierzę, na szybko sprawdzę i zobaczymy, czy są sprawne. Tak wygląda silnik po zdemontowaniu z niego osi talerza i rotoru. No, rotor, tak jak widać, pierścień magnetyczny. W tym miejscu całość opiera się na kulce łożyskowej. Ojej, nie chciało mi się trafić tu. Kulka w tej chwili leży w tym miejscu. Natomiast całość wchodzi tutaj do tulei łożyskowej, takiej panewki. Wszystko muszę przy okazji, mając rozebrany silnik, oczyścić, nałożyć nowy olej. Sprawdziłem napięcie zasilające i są one jakieś dziwne, niestabilne, dwanaście woltów czasami jest, czasami nie ma. Podniosłem tutaj płytkę sterowania i zasilania. Nie wiem, czy to będzie widać. Jest bardzo dużo zimnych lutów tutaj, szczególnie w obszarze, gdzie są tranzystory mocy. I ja przelutuję cały ten obszar płytki, wszystkie podejrzane luty, a dodatkowo sprawdzę kondensatory elektrolityczne, w jakiej są kondycji, jakie mają parametry. Sprawdziłem tutaj płytkę sterowania i wszystko jest w porządku. I w tej chwili zajmuję się testowaniem silnika. Napięcie sterujące podaję tutaj tym przewodem z zasilacza laboratoryjnego. I on powinien się, silnik powinien się kręcić, mieć obroty w zależności od napięcia, które przykładam tutaj z zasilacza. Włączę teraz gramofon. Silnik powinien, silnik powinien się kręcić, ale bardzo ciężko Jest takie miejsce, o, że nie można ruszyć, tak jakby cały czas on, o, nie mogę przekręcić w tej chwili. W jednym położeniu jest silnik hamowany, wyłączę zasilanie i w tej chwili mogę go swobodnie obracać palcami. Zrobiłem serię pomiarów i jest tutaj na płytce w tym miejscu wzmacniacz operacyjny, który steruje końcówką, końcówkami mocy. Ja wyjmę, podmienię ten wzmacniacz operacyjny i zobaczymy, co się, co się będzie dziać. Myślę, że przyczyną takiego zachowania się gramofonu jest uszkodzony układ scalony, bo napięcia na wyjściach są takie dosyć, dosyć dziwne.
One operation later.
Układ scalony już podmieniłem. Jest to układ scalony z firmy J R C N J M czterdzieści pięć pięćdziesiąt osiem. Tam są wewnątrz dwa wzmacniacze operacyjne. Wzmacniacz już jest uruchomiony. I teraz zobaczymy z tej strony. Muszę się przemieścić. Włączam gramofon i silnik powinien się kręcić. No i zaczął się silnik kręcić. Silnik się obraca. I teraz zmienię napięcie sterujące. W tej chwili mam około trzech woltów. Zmniejszyłem je do jeden przecinek siedem wolta. Jak widać, obroty spadły, czyli układ reaguje prawidłowo. A teraz zwiększę napięcie. W tej chwili napięcie jest w granicach pięciu woltów, napięcie sterujące. Jak widać, obroty wzrosły. Czyli mogę uznać, że silnik sam jako taki, elektronika silnika została naprawiona. Teraz podepnę sterowanie i sprawdzę już, czy cały układ się uruchamia i czy stabilizuje obrót.
Five minutes later.
Gramofon mamy w położeniu normalnym. I teraz na początku testowo uruchomię go w trybie ręcznym, czyli powiedzmy ustawię sobie ramię w położeniu, powiedzmy, że na początku płyty. Opuścimy ramię. Ramię się powinno opuścić. OK. Jak widać, silnik się kręci i świeci się, przesunę lampkę, świeci się zielona dioda, czyli pętla P L L pracuje. Zmienię teraz obroty na czterdzieści pięć. Jak widać, talerz się obraca dużo szybciej. I zmienię teraz obroty na trzydzieści trzy. Talerz, y, gramofon obroty stabilizuje niemalże natychmiastowo. Także myślę, że nasza naprawa przyniosła skutek. A pracujemy w tej chwili w trybie całkowicie ręcznym. Podniosę ramię. Dobrze, czyli automatyka działa. Opuszczę ramię. Dobrze, a teraz nacisnę klawisz stop. Powinien wrócić, ramię powinno wrócić za chwilę na swoje położenie parkingowe. Tak jest. Myślę, że automatyka działa prawidłowo. Teraz założę tarczę stroboskopową i sprawdzę sobie, czy gramofon ma prawidłowe obroty. Mam w tej chwili założoną tarczę stroboskopową i wystartuję gramofon w trybie manualnym. Ustawię sobie tutaj ramię. Opuszczę. Obroty mamy trzydzieści trzy. Pętla się zatrzasnęła. Dobrze. I teraz zobaczymy, czy będzie widać. O, bardzo ładnie widać, jak paski stoją. Także obroty trzydzieści trzy są bardzo dobre. A teraz jeszcze zmienię obroty na czterdzieści pięć i zobaczymy, czy uda się złapać w kamerze. Udało się. Obroty czterdzieści pięć, tak jak widać, są bardzo ładne. I przełączę teraz obroty na trzydzieści trzy. Tak jak widać, pętla działa bardzo szybko i pewnie. I mamy trzydzieści trzy obroty. Ok. Także układ stabilizacji regulacji obrotów w tej chwili działa poprawnie. Pozostaje sprawdzić tylko jeszcze dokładnie, e, układ automatyki, zrobić kalibrację ramienia i myślę, że gramofon będzie gotowy. Sprawdzam kalibrację gramofonu i pierwszym punktem, od którego zaczynam, jest to kalibracja położenia wkładki na headshellu i według dokumentacji serwisowej
Waszyngton Stycznia Komentatorka gazety pisze, że śledzenie transmitowanych w telewizji obrad to lepsza rozrywka niż oglądanie najlepszych amerykańskich seriali. Nie chce się przegapić ani minuty i szczerze mówiąc żaden mieszkaniec Ameryki nie powinien przegapić ani jednej sekundy, bo punkt po punkcie pokazywane jest, jak blisko w okresie od listopada dwa tysiące dwudziestego do stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kiedy Mafia wdarła się do Kapitolu, Stany Zjednoczone otwarły się o zwrot stanu.
ma być ustawiona odległość między igłą a tutaj tą zewnętrzną krawędzią przy uchwycie. Ta odległość tutaj ma wynosić dokładnie trzydzieści siedem i pół milimetra oraz e, kąt osi wkładki.
Czytamy. I jeszcze krótko rzut oka na dziennik Die Welt. Na pierwszej stronie czytamy o tym, że amerykański koncern motoryzacyjny Ford wybrał Hiszpanię, a nie Niemcy jako miejsce swojej przyszłej fabryki samochodów elektrycznych.
Trzeba ustawić wkładkę tak, żeby ta oś i ta oś tutaj wzdłuż tego uchwytu stanowiły kąt dziewięćdziesiąt stopni.
To ciężki czas dla Niemiec jako producenta samochodów. Tysiące miejsc pracy jest zagrożonych.
Według producenta tak należy prawidłowo skalibrować położenie wkładki na headshellu.
I jeszcze krótko inny temat z tej gazety, nieco już może zapomniany, a mianowicie koronawirus.
Następnym ważnym punktem regulacji tego gramofonu jest ustawienie nacisku igły na płytę.
Pierwszym krokiem jest wyważenie ramienia w ten sposób, by było całkowicie w poziomej pozycji, w tak zwanym balansie. Zobaczcie, teraz ruszę, ramię się uniesie, opadnie i za chwilę ustawi się w pozycji pionowej. Tak regulujemy tutaj tym ciężarem, który jest na końcu ramienia, by oczywiście już założoną wkładką, igłą, ale ze zdjętą ewentualnie osłoną. Trzeba pamiętać, żeby zdjąć osłonę tutaj z igły przed ustawianiem balansu. Ja to nazywam punktem zerowym. I teraz w takim położeniu ja zaaretuję ramię w tej chwili, żeby się igła nie uszkodziła. Tutaj na ciężarze jest takie kółeczko ze skalą. Nie wiem, czy to będzie widać. I ustawiamy w tej chwili, gdy mamy już ramię w balansie, ustawiamy to kółeczko względem ciężaru, żeby cyfra zero była dokładnie naprzeciwko tutaj tej linii. Następnie nacisk igły ustawiamy w ten sposób, że pokręcając ciężarem, tak jak ja to w tej chwili robię, ustawiamy na skali w przypadku tej wkładki siłę półtora grama. Jeżeli tą operację już wykonaliśmy, tutaj jest kółeczko do regulacji siły antyskatingu i ustawiamy na skalę dokładnie na skali taką samą wartość, jaką ustawiliśmy tutaj, czyli siła nacisku igły półtora grama, siła antyskatingu ustawiona na jeden przecinek pięć. Wezmę teraz wagę i sprawdzę, <clears throat> czy ten sposób dał nam dokładnie, do, dokładny, dokładną siłę nacisku na igłę. Siłę nacisku igły na płytę, przepraszam. I zastosowałem wagę. Jak widać, siła nacisku wynosi jeden i pięćdziesiąt osiem setnych grama. Producent dla tej wkładki to jest wkładka firmy Sony. X L dwadzieścia zaleca siłę nacisku między jeden a dwa gramy ma się zawierać, a zalecana półtora grama, także myślę, że tutaj udało nam się tą siłę nacisku ustawić poprawnie. Różnie to wygląda w gramofonach, dokładność tutaj tej skali, tych ustawień, czasami nawet potrafi być rozbieżność w granicach dwóch trzech dziesiątych grama. Najważniejszym punktem to jest oczywiście ustawienie ramienia w balansie i tutaj tego kółeczka na zero. Wtedy bardzo dokładnie można ustawić właśnie siłę nacisku. O, waga już mi się wyłączyła. Tak jak widzieliśmy, jeden przecinek pięćdziesiąt osiem grama. Dobrze, założymy teraz płytę i zobaczymy, jak gramofon działa z płytą i jak odtwarza.
No i gramofon złożony, wykalibrowany. E, tutaj pokrywa nie jest oryginalna, jest dorabiana, ale naprawdę bardzo ładnie ktoś dorobił tą pokrywę. Gramofon prezentuje się bardzo ładnie. O, pokażę. Gdy jest zamknięty, dobrze, podniesiemy pokrywę. Musiałem dokonać jeszcze jednej korekty. Tutaj pod zaślepką gumową jest wkręt, którym yy, reguluje się punkt lądowania igły na płycie w trybie automatycznym. Troszeczkę za głęboko ramię wchodziło yy, na płytę, wobec tego musiałem dokonać lekkiej korekcji. Dobrze, na gramofonie mam założony maxi single, czyli płytę o wymiarach yy, long playa, natomiast nagraną na yy, obrotach czterdzieści pięć obrotów na minutę. Dobrze, no i teraz sobie zobaczymy w trybie pełnego automatu. Play.